Jeśli jest jedna rzecz, której możesz być pewien, to fakt, że w tej podróży wiary w pewnym momencie Bóg będzie oczekiwał od nas, że odciągniemy się od tłumów, odciągniemy się od tego, co jest nam znane i będziemy iść samotnie. Wiele razy w Biblii widzimy Boga wzywającego różnych ludzi do samotnej wędrówki. Widzimy Mojżesza wezwanego na górę, aby otrzymać 10 przykazań i Bóg wyraźnie prosi Mojżesza, aby poszedł sam. Widzimy proroka Eliasza wezwanego na pustynię, gdzie był sam. W tym przypadku Bóg oddzielił Eliasza od społeczeństwa, aby chronić go przed gniewem króla Achaba i jego żony Jezebel. I chociaż nie miał komfortu jedzenia i schronienia, Bóg zaopatrzył go, a on był karmiony przez kruki. Abrahama również poproszono, aby opuścił swoją ojczyznę i zostawił wszystko, co znał, i poszedł do innego kraju, który, jak Bóg powiedział, mu pokaże. Chociaż był z żoną i bratankiem, został oddzielony od reszty swojej rodziny i poproszony o opuszczenie ziemi, gdzie już prosperował. Właściwie nawet nie wiedział, dokąd idzie, po prostu musiał zaufać, że Bóg go poprowadzi. Jezus Chrystus, kiedy chodził po tej ziemi, często odciągał się od tłumów i szedł być sam. Jezus często wycofywał się od tłumów, aby spędzić czas z Bogiem. Przy jednej z tych okazji Jezus spędził 40 dni samotnie na pustyni, modląc się i poszcząc. Wszystkie te przykłady w Biblii pokazują nam, że oddzielenie jest powszechną częścią naszego chodzenia z Bogiem. Widzisz, są powody, kiedy Bóg oddzieli cię od wszystkiego, co jest znane. Są czasy, kiedy usunie cię ze strefy komfortu. Kiedy nadejdą te pory roku, nie bój się, połóż swoją ufność w Bogu. W końcu obiecał, że nigdy cię nie opuści ani nie porzuci. W tych momentach, kiedy musisz iść sam, są to momenty, których Bóg używa, aby przygotować cię na następny etap twojego przeznaczenia, więc naprawdę nie ma potrzeby się bać. Opowiadana jest historia w Biblii o chłopcu zwanym Dawidem, który później stał się jednym z największych przywódców w Izraelu. Dawid spędzał czas samotnie, opiekując się owcami swojego ojca na polu. W tym czasie jego bracia nie myśleli o nim zbyt wiele. Nawet jego ojciec nie myślał o nim zbyt wiele, ale Bóg pozwolił na to oddzielenie, ponieważ musiał przygotować Dawida na króla Izraela. W tym czasie samotnej opieki nad owcami Dawid nauczył się wielu rzeczy. Nauczył się stawiać czoła niebezpiecznym zwierzętom z bronią w jednej ręce i mocą Boga w drugiej. W tym czasie Bóg nauczył Dawida, jak mieć wiarę, która pomogłaby mu pokonać zastraszających drapieżników, które próbowały skrzywdzić stado. W tym czasie, kiedy Dawid nie miał do kogo się zwrócić, Bóg nauczył go polegać na nim w każdej sytuacji. W pierwszej księdze Samuela, rozdziale 17, wersetach od 34 do 37, Dawid powiedział Saulowi: Twój sługa strzegł owiec swego ojca, a kiedy przyszedł lew albo niedźwiedź i porwał owce ze stada, szedłem za nim, uderzałem go i ratowałem owce z jego pyska, a kiedy zwrócił się przeciwko mnie, chwytałem go za włosy, uderzałem go i zabijałem. Twój sługa zabił lwa i niedźwiedzia, ten nieobrzezany Filistyn będzie jak jeden z nich, bo znieważył wojska Boga żywego. Pan, który wyrwał mnie z łapy lwa i z łapy niedźwiedzia, wyrwie mnie również z ręki tego Filistyna. Ten sezon samotnego chodzenia przygotował Dawida na jednego z najlepszych żołnierzy i królów w Izraelu, pokonując wielu ich wrogów, ponieważ Dawid doświadczył pomocy Boga w samotności, kiedy walczył z niedźwiedziami i lwami. Nauczył się, że Bóg może mu pomóc wygrać wszystkie jego bitwy. Dawid był w stanie walczyć tam, gdzie armie Izraela się bały, w tym pokonać olbrzyma Goliata, który szydził z Izraela, ponieważ doświadczył Boga, kiedy był sam. Był pewny, że stawi czoła życiu, wiedząc, że Bóg jest z nim. W tym czasie samotności Dawid nauczył się polegać na Bogu. Nauczył się, że Bóg jest godnym zaufania Bogiem i że jest tam z nim, aby pomóc mu walczyć w jego bitwach. Bycie samemu jest idealnym czasem dla Boga, aby pokazać ci, kim On jest. Zapewnia odpowiednie środowisko do budowania relacji z Bogiem i pozwala ci usłyszeć Boga dla siebie. Usuwa rozproszenia i pomaga skupić się na tym, co jest ważne. Brzmi dziwnie, że z jednej strony tęsknisz za partnerem i byciem w związku, ale z drugiej strony Bóg może prowadzić cię do bycia samemu, aby mógł przygotować cię na tego przyszłego partnera. Prawdą jest, że samotne chodzenie pozwala ci pielęgnować pewne nawyki, których będziesz potrzebował, kiedy zdobędziesz partnera. Na przykład twój samotny czas nauczy cię biec najpierw do Boga po rozwiązania, zanim pobiegniesz do innych ludzi. Więc jeśli twój związek przejdzie przez trudne chwile, nauczysz się najpierw iść do Boga. Posiadanie partnera to delikatny czas, a zabieranie swoich problemów najpierw do Boga jest jedną z tych rzeczy, które mogą cię uratować przed nieudanym związkiem. Wiele osób chce opowiedzieć swoim przyjaciołom lub członkom rodziny wszystkie złe rzeczy, które dzieją się w ich związkach. Niektórzy posuną się nawet do publikowania swoich problemów w mediach społecznościowych. To może sprawić, że partner poczuje się obnażony i zawstydzony, ale prawdą jest, że wiele problemów można rozwiązać w modlitwie i przez Bożą mądrość, zanim zostaną one ujawnione innym ludziom.
Bycie samemu pozwala również lepiej zrozumieć siebie. Pozwala Bogu uzdrowić cię tam, gdzie mogłeś zostać zraniony przez inne związki. Często wchodzimy w związki z bagażem z przeszłych związków. Niesiemy to ze sobą i może to wnieść niepotrzebne kłopoty do naszych związków, ale kiedy pozwolisz Bogu najpierw uporać się z twoimi problemami, zanim da ci partnera, wtedy będziesz znacznie lepszym partnerem dla swojego przyszłego związku. Kiedy lepiej poznajesz siebie i masz własną osobistą relację z Bogiem, jesteś w stanie wyeliminować brak pewności siebie i uczysz się być pewnym siebie w tym, kim Bóg cię stworzył. Mówi się, że dwie osoby, które rosną w swojej relacji z Bogiem, zbliżają się do siebie, ponieważ obie pracują, aby poznać Boga, a Bóg staje się czynnikiem jednoczącym. Samotne chodzenie da ci jasność. Inne głosy i opinie są uciszane. Widzisz, ilekroć jesteś blisko swojego cudu, wróg również nie jest szczęśliwy i spróbuje cię zmylić. Diabeł spróbuje cię zmylić złą radą lub sprowadzając niewłaściwego partnera na twoją drogę lub jakąkolwiek inną taktyką, aby odwieść cię od Bożego celu dla twojego życia. Kiedy Jezus ukończył swoje 40 dni na pustyni, wróg próbował go zmylić wieloma fałszywymi obietnicami, ale ponieważ Jezus spędził trochę czasu samotnie, modląc się i rozmyślając nad Słowem Bożym, diabeł nie był w stanie go oszukać. Kiedy Bóg umieszcza cię w sezonie samotnego chodzenia, nie walcz z tym, ciesz się tym. W tym miejscu Bóg nauczy cię odróżniać właściwego partnera od fałszywych. Samotne chodzenie z Bogiem otworzy ci oczy na kłamstwa wroga i da ci odwagę, której potrzebujesz, aby stawić czoła swojej przyszłości. Zawsze pamiętaj, że Bóg nie jest sadystą. On nie oddziela cię, abyś mógł poczuć się samotny. On faktycznie oddziela cię, aby mógł do ciebie mówić i przygotować cię na przyszłość. Nawet w tym oddzieleniu Bóg będzie bliżej niż myślisz, więc tak naprawdę nie będziesz musiał iść sam. W Księdze Przysłów, rozdziale 18, wersecie 24 jest napisane: Kto ma wielu przyjaciół, naraża się na zgubę, lecz bywa przyjaciel bardziej przylegający niż brat. Bóg będzie ci bliższy niż brat. To, czego wiele osób nie rozumie, to fakt, że zdobycie partnera jest bardzo ważnym etapem w naszym życiu. Jest to jeden z tych, których nie możemy lekceważyć i musimy się do niego przygotować. Powinien to być zobowiązanie na całe życie, więc jest to decyzja, której nie powinniśmy podejmować lekko. Wymaga autorefleksji, wymaga modlitwy i szukania Bożego oblicza.
Jest to decyzja, która wpłynie na ciebie do końca życia. Dlatego Bóg chce cię do tego przygotować. Bóg chce, aby twój związek trwał całe życie i chce, abyś miał to, co najlepsze. Może to wymagać, abyś spędzał mniej czasu na spotkaniach z przyjaciółmi i być może zamiast tego wykorzystywał ten czas na dowiedzenie się więcej o związkach poprzez Biblię, inne książki, podcast lub nawet inne udane związki wokół ciebie. Bóg może wymagać, abyś wszedł w jakiś czas modlitwy i postu, abyś mógł usłyszeć od Niego dotyczące różnych aspektów twojego życia. Czasami może nas oddzielić, aby zmniejszyć naszą zależność od innych i zwiększyć naszą zależność od Niego. Może to wymagać, abyś miał sezon, w którym zejdziesz ze sceny randkowej. Możesz czuć, że musisz umawiać się z wieloma ludźmi, aby znaleźć właściwego, i możesz się zastanawiać, jak znajdziesz partnera, jeśli nie jesteś aktywnie na randkach lub nie szukasz go. Jego słowo mówi w księdze Izajasza, rozdziale 55, wersetach 8 i 9, bo myśli moje nie są myślami waszymi, ani wasze drogi moimi drogami, mówi Pan. Bo jak niebiosa górują nad ziemią, tak drogi moje nad drogami waszymi i myśli moje nad myślami waszymi. Nie zawsze zrozumiemy, jak działa Bóg, ale musimy ufać, że On wie, co robi i że Jego plan jest lepszy i wyższy niż nasz własny. W Księdze Przysłów, rozdziale 3, wersetach 5 i 6, Biblia prosi nas, abyśmy zaufali Panu całym sercem i nie polegali na własnym rozumie. Na wszystkich swoich drogach poddawaj się Jemu, a On wyrówna twoją ścieżkę. Bóg zachowa twojego partnera dla ciebie aż do właściwego czasu. Nie musisz się martwić, jak go spotkasz, gdy żyjesz dla Boga i służysz Jego celom, On wyrówna twoją ścieżkę. Żyj życiem na sposób Boży. Nie bój się i patrz, jak Bóg przygotowuje cię na twojego partnera. On uczyni wszystko piękne w swoim czasie. Dziękuję.